Priwiet! W tym filmie porozmawiamy na temat Tasso rurek z kremem kakaowym, rurki waflowe i to także jest na prośbę jednego z widzów. I przejdźmy do składników tego czegoś. Jak widać, ładne są, paczka fajna, aż chce się zjeść. Aha, i oczywiście możecie je dostać tylko w Biedronce. Lecimy z tym koksem i tutaj przeczytamy w składzie. Chwila, chwila, sobie przygotujemy, rozerwiemy, żeby mieć czytelność bardziej. Składniki. Na pierwszym miejscu co znajdujemy? Pamiętajcie, rurki waflowe z kremem kakaowym. Co będziecie na pierwszym miejscu mieli w dobrym produkcie? Na pewno nie cukier. A tutaj macie pierwsze miejsce, cukier. Czyli tak jakbyście kupowali <laughs> przede wszystkim cukier, a nie to, co tam pisze na opakowaniu. Składniki. Pierwsze miejsce cukier, potem mąka pszenna, która generalnie powinna być na pierwszym miejscu. Tłuszcz roślinny, mleko w proszku odtłuszczone, kakao obniżonej zawartości tłuszczu 5,4%, laktoza z mleka normality, glukoza nic złego, jajko w proszku, barwnik E150C. I co to jest E150C? Amoniakalny. Czyli barwnik, który ma zabarwić te rurki, to wszystko, żeby takie były bardziej takie kakaowe, bardziej ten taki wygląd ich przypominał kakao. Barwnik amoniakalny. Aromat, emulgator, lecytyna sojowa i sól. I tam oczywiście produkt może zawierać gluten, mleko, jaja, soję i tak dalej. Orzechy arachidowe i inne orzechy. W składnikach, jeżeli byśmy wzięli ogólnie te składniki pod lupę i mieli powiedzieć, co jest w nich złego, no to do barwnika tyle bym się tam nie przyczepił, aczkolwiek jeżeli ten barwnik przeholujecie, no to za dobrze <laughs> mieć nie będziecie, <laughs> że tak powiem. Poczytajcie sobie dokładniej o barwniku amoniakalnym. Więcej, inaczej mówiąc, E150C. W necie naprawdę dużo znajdziecie stron szyfrujących takie rzeczy, ale ja się tu przywalę do czegoś innego, a mianowicie do pierwszego składnika, a mianowicie cukru. Jeżeli kupuję coś takiego, to nie kupuję z kryształu złoty cukier przecież, bo cukier to sobie osobno kupuję w osobnych paczkach, tylko kupuję produkt no, wyglądający tak, no a tutaj mam na pierwszym miejscu cukier, czyli cukru w tym produkcie jest najwięcej. Dlatego w składzie mogę ogólnie ocenić je, że mi się nie podoba, bo są za słodkie i bardzo pewnie można przez nie przytyć. Ale polecimy sobie jeszcze do GDA, potem to skomentujemy wszystko. Kalkulator w łapę, ostrzymy broń, wybieramy aplikację, lecimy. I tutaj tak jest zabunkrowane, że ciężko to wyczytać, bo pozasłaniane. I tutaj lecimy.
Jedna porcja, 3 rurki, około 30 gram. Zobaczcie, jak producenci piszą. Nie napiszą, ile paczka cała Wam dostarczy tego GDA, tylko Wam napiszą w taki sposób, żeby Wam tak było to ciężko obliczyć. Pomyślcie, producent napisał tak: jedna porcja, 3 rurki. Zawiera około 33,6 gramów i to dostarcza. Kurwa, przepraszam, no ale 3 rurki. I jak ja mam obliczyć? Musiałbym policzyć teraz ilość rurek w tym opakowaniu. <laughs> Ilość rurek w tym opakowaniu i żeby to był dzielnik przez 3 i to potem mnożył. Niesamowicie trudne w określeniu, dlatego skorzystamy sobie z drugiej tabelki pomocniczej, czyli wartości odżywczej w 100 gramach produktu. Wartość energetyczna 512 kalorii. Produkt ten cały ma 280 gramów, całość waży, tutaj piszę. W 100 gramach, czyli musicie wziąć to 2 razy bla, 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 1,8 razy. I tutaj macie tak, wartość energetyczna 512 kalorii w 100 gramach, bardzo dużo. Białko 7,4, sporo. Węglowodany 61 gram, <laughs> czyli dosyć bardzo, bardzo dużo. W tym cukry 41,3 grama, masakrycznie dużo. Tłuszcz 26 gramów, dużo, bardzo dużo. W tym kwasy tłuszczowe nasycone. Masakra, od razu powiem, to jest coś totalnie, co przeholujecie totalnie z tym, bo 11,28 gramów. Błonnik 2,4 to tam norma, słód 0,10. I tutaj się nie będziemy tego przykopywali. Ale powiem Wam tak, żeby być dokładnym, ja na chwilę wyłączę kamerę, przeliczę ilość rurek, potem je podzielę przez tą normę i powiem Wam, jakie są całkowite normy tego całego opakowania. I w opakowaniu było ich 27.
Do usłyszenia.
27 rurek. To dla Was od razu informacja, ile będziecie mieli tych łakoci. I tutaj, tak jak czytaliśmy wcześniej, 3 rurki były podane do 3 rurek, a cała paczka ma ich 27, czyli trzeba to wszystko razy 9 zrobić. Całość tych, co tutaj pisze GDA, muszę zrobić razy 9. Ja wiem, że tutaj będzie tak wysoka norma, że po prostu aż się włos jeży, ale zróbmy. Kalorie 9%, czyli robicie 9 razy 9, 81. 81% dziennego zapotrzebowania osoby dorosłej jest na kalorie, jeżeli zjecie sobie całą paczkę tych rurek. Następnie lecimy dalej. Cukry 13,9 gramów to jest 15%, 15 razy 9, Zgadnijcie ile. 135% normy. Jeżeli zjecie sobie całą paczkę, to macie 135% normy dziennego zapotrzebowania na cukry. Bardzo dużo. <laughs> Bardzo dużo, masakrycznie dużo. Tłuszcz 8,7 gramów to jest 12%, czyli 12 razy 9. 108%, czyli na tłuszcze macie 108% dziennego zapotrzebowania, a pamiętajcie, że zjecie na pewno jeszcze obiad, śniadanie, ewentualnie kolację, coś w międzyczasie w dniu zjecie i to wam wyjdzie ponad 200% pewnie, albo grubo, grubo jeszcze więcej. Lecimy dalej. Kwasy tłuszczowe nasycone i tu będzie najciekawiej. 19% aż jest w trzech rurkach, ale to musimy razy 9 i to wychodzi Wam kwasy tłuszczowe nasycone. Zjadając sobie taki produkcik macie 171% normy. 171% normy dziennego zapotrzebowania osoby dorosłej. Niedopuszczalne. Oczywiście tak normalnie to <laughs> osoba dorosła nie powinna zjeść więcej niż 3 rurki dziennie. No ale znając siebie <laughs> i znając innych, no to one są dosyć fajne. One tak wchodzą lekko, bo jakoś tak są zrobione, że po prostu no tak się nie czuje tego słodyczy i tego wszystkiego w nich bardzo mocno. Więc na pewno każdy zje więcej niż 3. No i tutaj jeżeli zjecie całą paczkę, to macie 171% normy, a sodu macie 9% normy. No i 9% normy, tak. No i co można o nich powiedzieć? W składzie na pierwszym miejscu, tak jak czytaliśmy, był cukier. Nie fajnie. Oraz te normy GDA, jeżeli sobie już teraz podliczyliśmy na kalkulatorze i Wam powiedziałem, że ponad 100% <laughs> grubo jest przeholowane w cukrach, tłuszczach i kwasach tłuszczowych nasyconych. Co można dać ocenę? Bo tutaj ja nie będę wierzył w to, że każdy zje 3 rurki dziennie i da se luza. Dlatego biorę całościowy produkt pod lupę i mówię od razu tak. Ocena taka, aha, jeszcze chwila. Ocena końcowa to będzie po końcówce. Jak one wyglądają po wyjęciu? Tak, miałem ich w paczce 27. Wyglądają tak, jak przełamiecie, to widzicie tam jakieś kakaowe coś, że jest dodane. Smak jest całkiem fajny. Jeżeli <laughs> pod względem smaku można by im dać spokojnie siódemkę. Pod względem składu, ale bez GDA można by im dać 6. Ale co ja mówię 6, 5, bo cukier na pierwszym miejscu. Oraz jeżeli wziąć jeszcze pod normę GDA, to <laughs> za ten skład można by dać im dwójkę. 2 na 10. Oraz cena to jest 4, 3, prawie 4 zł albo prawie 5 zł. Nie pamiętam dokładnie. Jak ktoś pamięta, to proszę napisać poniżej w komentarzu, bo ja tego nie pamiętam. Ale coś mi się kojarzy, 4, 4,5 złotego, coś takiego. W każdym razie drogo. Drogo wychodzi jak cholera. I ogólna taka ocena produktu, zdrowie ma się tylko jedno, dwójka i tak. 2 na 10 i sam od siebie bym go nie polecał. Ale to jest moje prywatne zdanie. Napiszcie poniżej w komentarzu, co sami o tym sądzicie.
Czy lubicie w ogóle te rurki, czy one Wam smakują? I czy są godne polecenia Waszym zdaniem? Dzięki za obejrzenie filmu i czekam na komentarze. Cześć!